Siemaneczko widzowie, tu Antek, witam was w nowym odcineczku na moim kanale i dzisiaj gramy sobie w obby w Robloxie. Jest takie obby z pralnią, wystarczy sobie wpisać tam w wyszukiwarce w Robloxie obby i łatwo je znajdziemy. Więc lecimy z pierwszym poziomem. Trzeba przejść pomiędzy tymi tutaj. Dobra, lecimy tędy do wentylacji i o, tutaj wiszą ubrania. Pierwszy poziom jest no taki w miarę łatwy. Nie jest trudny, to mogę powiedzieć. Oj, prawie spadłem tam. Hop. No i przeszliśmy. Znowu do wentylacji. Nic tutaj nie lata. Dobra, nie. Teraz trzeba skakać po ubraniach. Jakieś czerwone majteczki, skarpeteczki w kropeczki. Tutaj biała. Widać, że pralka się komuś popsuła i zalało tutaj całą pralnię. Dobra, tutaj... O, co tam jest? Ubrania, ale jakie dziwne. Tutaj wydaje się, że się wylał jakiś płyn do prania. Tutaj jest gostek. Gostek ubranie, tak będę na niego mówić. I on mówi, że trzeba przejść pomiędzy płynem do prania. Bardziej przeskoczyć. Więc skaczemy. Tutaj trzeba ominąć białe skarpety. Widać, że ktoś bardzo lubi białe skarpety i ma milion par takich samych. To był łatwy poziom. Gostek mówi, że trzeba tam iść. Do jakiegoś magazynu. Raczej do wentów chyba. Tak, do wentów. A ten gostek mówi, że coś tam z ubraniami. Oj. Haha, łeb. Pomarańczowe gadki tam są. Dobra. Aha. Aha, właśnie my mamy na to nie skakać, to trzeba omijać. Dobra, już wiem, o co chodzi. Hop. Teraz nie ma gostka ubranie, gdzieś zniknął. <gasps> Boże. Hop. Hop. Dobra, udało się, to było całkiem łatwe. Teraz to nie było wcale takie trudne. Teraz wenty i kto szyje w pralni? To wygląda jak lizaczki. To jest taki sam, jak ja mam w buzi. O, ten tutaj lizaczek.
Tu jakieś włóczki. Hop, jesteśmy na checkpoincie. Tutaj w ogóle jest dwór z Mario. Dobra, tutaj da się przejść? Nie da się. Teraz trzeba po pachołkach. Hop, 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 hop. I pralki. O! Pomocy! Piorę się w pralce! No dobra, tutaj mamy... Oj, oj, oj! No. Tutaj mamy jeszcze trochę ubrań. Lecimy, o! Do kolejnego poziomu. Aha, trzeba mu się dać wciągnąć. Ui! Ej. Chyba trzeba było mu dać się wciągnąć. Nie wiem, co tutaj trzeba było zrobić. Spróbuję mu się wciągnąć, oj, do buzi, ale coś tutaj nie pykło. Zdecydowanie. O, tutaj te dziwne coś. No dobra, to... Ej, no, cofnęło mi poziom. Hop, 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 hop. Dobra, dam mu się wciągnąć. Tak, to trzeba było chyba się do niego wciągnąć. Dobra, checkpoint. 12. O fu, co on ma na jęzorze? Chyba on jest za bardzo radioaktywny z tymi płynami do prania. Tutaj co on ma? Jakieś plamy? Widać, że coś chyba świeżo musiał pić. Oj, i to coś bardzo mocnego musiał pić, skoro tak mnie zniszczyło. Hop, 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 hop. Uff. Znowu padłem na takim prostym. Już takie nieraz przechodziłem i... No. O, teraz widzę, że jakieś tutaj lewitujące słupki, czy co to tam jest? Aha, super. Jeszcze ciacha moje kawałki tam. Okej. O, dosłownie równiuteńko. O nie, ja wiem, co to jest. Nie, tylko nie to. Ej, ale to jest całkiem takie proste, nie było to trudne. 16. O, i teraz jesteśmy tutaj. Dobra. Teraz trzeba pomiędzy mydłem jakimś. Hop.
O, teraz trzeba wybrać dróżki. Dobra, czerwona? Nie, to nie była czerwona. To... Niech zgadnę, zielona? Dobra, zielona. Czerwona. O, dobra. Checkpoint 18. Teraz farba. Chyba tutaj robię jakiś remont w swojej pralni. Tutaj ten wózeczek na pranie i... O, Ariel! Teraz chyba trzeba skakać po tych balonach. Ej, nie, to są bańki tego płynu do prania. Tylko jak tam skoczyć? Aha, tak. Okej, dobra, zdążyłem na ostatnią chwilę. Hop, teraz skaczemy po ciuchach. Żółta bluzeczka, fioletowe gatki, rura, zielona bluzeczka, takie morskie można powiedzieć gatki, brązowa koszuleczka i fioletowe gatki. O, super, pranie się robi, więc skaczemy do pralki. Teraz będzie pewnie pomiędzy jakimiś kablami, ale czemu z pralki przeniosło nas do... Ej, to jest chyba pralka, ale wygląda, jakby tutaj się coś szyło. Ej, jaka ta niteczka jest cieniutka. Aha, przez chwilę myślałem, że tam jest ząb. Skoro tak mnie do tego szopu zachęcają, co tam jest. Fly. Ja nie chcę być Supermanem, nie będę wydawać Robuxów, więc jeszcze raz to robimy. Hop. Lecimy po nitce, po ubrankach i hop na checkpoint. Teraz po guziczkach. Hop. Teraz nad jakimiś szpilkami, igłami. Ten checkpoint lewituje. Teraz po takiej długiej. To było na luzie, nawet nie musiałem skręcać. Teraz znowu po ubraniach, tylko tym razem lewitują. O, super, hajs. Jestem taki bogaty, że hajs mam gdzieś i skaczę po nim. Teraz jakiś piach? O, SpongeBob! A taka koszulka to jest tutaj. Teraz trzeba omijać guziczki. O, i tutaj chyba będzie zjeżdżalnia. Hop.
28. Nie wiem, ile tutaj jest checkpointów, więc lecimy. Hop. Hop, hop, hop. To jest chyba jakieś wnętrze pralki. O, teraz labirynt? Nie, stos ubrań. Aha, klucz tu trzeba znaleźć. A nie, guzik. I to będzie pewnie jakieś na czas. O nie, gdzie ja jestem? Szybko, szybko, szybko. Bo zaraz mi się drzwi zamkną. O, zdążyłem. O! Ej. Takiego mocnego to się nie spodziewałem. Coś się chyba z tym obby psuje. Dobra, lecimy. Aha, bo trzeba chyba tutaj klikać. Ja się tego nie spodziewałem. No. Tam są nogi. To są nogi. Aha. Halo, co się dzieje? Reset. No. O Boże, oj. O lala. Oj, oj, oj. Jest, jest, jest! Udało mi się. Wszedłem po gostkach ubrania. Aha, to ten się tym bawił. Chłopie. A teraz po tym trzeba. Po metalowych rurach. Hop. Ja myślę, że to jest drabina. Albo może i nie. A nie, tutaj się przechodzi przecież. Ej. Ej. Jestem na 31. Jestem najlepszy. O, myślałem, że to już koniec, ale jeszcze będziemy teraz po dachach skakać. Hop, hop, hop. To jest balkon w pralni. Teraz może coś tutaj budują mi jakieś. Postawili sobie dróżki na szybko, żeby przechodzić. Teraz to udajmy, że to był jakiś połamany balkon. I hop. O. Gostek ubranie i wiatraczki. Czy one nas uniosą? Nie. O, dobra, wiem, o co chodzi już. Ojej, o, wow, oj, wow, wow. To było dość szybkie.
Dobra. Lecimy teraz, hop. Tutaj trzeba zakręcać. No znowu mi się nie udało. Pets. Ale słodkie. Lecimy sobie. Oj, przydałoby się teraz zrobić skip stage. 45 robuxów, trochę sporo. Ja bym to w grze zrobił za jakieś 10. To już by było najwięcej. Hop. Okej. Dobra, będę to robić tak. Okej. Aha, super. No super. Chciałem się rozpędzić i się nie udało. O, tu są różne obby. Może tego samego twórcy. Dobra. Teraz zakręcamy, skaczemy. Tutaj, żeby teraz nie wypaść. Jump. Jump. Hop, ej. W sumie spoko. <gasps> Nie. Już mnie dogoniła jakaś pani. Też myślałem, żeby iść na wiatraki, ale to błąd. I trudne to. No super. Troszkę to obby nie jest dopracowane. Jak w tym miejscu się spawnuje. No nie wiem, jak to dobrze... Ojej. Hop. Teraz tutaj i hop. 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 Okej. Hop. Hop. Jest checkpoint! No. Pan ubranie tutaj jest i trzeba chyba skakać. Tutaj. Ej, teraz jak się tak wolno chodzi już. Pomiędzy tutaj. Ej, to jest chyba jakaś umowa. Chyba bardziej o skasowanie tej pralni, co tam się dzieje. Ej, palące gwoździe, jakieś takie dziwne. On pracuje tutaj. Aha, super. No serio?
Dobra. Trochę ten chłop przeszkadza i wkurzający dźwięk produkuje. Skaczemy tutaj po jakichś metalach różnych. Aha, to nie w tą A! Co? Co proszę? Co? Czyli trzeba było iść po tej długiej, czerwonej rurze, co tak. No. Tutaj są gwoździe jego. Aha, to wiem, on tak wierci, że aż gwoździe lecą z tej jego maszynki. O. No i tak to trzeba zrobić. Tutaj piły, ale niebezpiecznie. Choć piły były łatwe. Tutaj pan ubranie. A co z tym krążkiem? Ojej, ale śmieszne. Spiderman. Tutaj już widać, że trzeba po tym skakać na ten wielki wentylator. I tam chyba trzeba iść. I tutaj po takich balkonach. <laughs> Ale jestem pro. Nie ma szans. No, przegoniłem sporo osób. Hop, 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 hop. <laughs> Lecimy sobie i teraz tutaj te balkony. Hop. Hop. Nie! O! O nie. Hop. Hop. O, udało się. Pan ubranie jest tutaj. Aha, i to koniec. Ho, lewituje. I teraz patrzcie. Siu, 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 siu. Widzowie, jeżeli odcineczek Wam się podobał, nie zapomnijcie o łapeczkach w górę i subskrypcjach. I jeżeli chcecie więcej odcineczków z obby, piszcie to w komentarzach. Napiszcie też w komentarzach nazwy, jakie byście chcieli, nazwy obby, jakie byście chcieli obby. A jak po prostu nikt nie napisze, jaką chce nazwę, to ja sobie wybiorę jakieś inne obby. Więc pa pa!